Siema, z tej strony Radio, jesteśmy dziś w dwudziestym szóstym odcinku Crossouta, tak więc dziś zbudujemy czołg. Taki, wiecie, typowo jakby z pierwszej wojny światowej, o ile się uda. A więc nie wiem, <laughs> nawet nie wiem, czy to się uda, ale zobaczymy. Być może będzie, będzie ok, a być może nie. Więc no, wszystko przed nami. Może zrobimy bardziej tak, o. I zobaczmy. Główna zasada jest taka, że chcę zamontować działa po boku. No to jeszcze w ten sposób. Działa chcę zamontować po boku maszyny za gąsienicami. Znaczy pomiędzy gąsienicami. A czy się uda, tego już naprawdę nie jestem w stanie wam powiedzieć. Wiem, że będziemy próbować. To się najbardziej liczy. Dobrze, no więc tak. To jest jedna rzecz. Druga jest taka, że zamontujemy dwa razy Little Boye. No, nie, nie mamy grunda. Grunda się nie ma, to się nie robi się. Tego trzeba zrobić. Opa. Dwa razy Little Boye. Okej. Eee, no, zasłonięte pancerzem. Okej. No, a teraz jeszcze to wszystko będzie wzmocnione. O ile się uda w ogóle. No też tak średnio. <laughs> No cóż. E, no dobra, to inaczej je obudujemy jeszcze. Zaraz to naprawimy. <laughs> Zobaczymy, może uda się inne działa zamontować, które by lepiej tu pasowały, typu... E, Batmany w ogóle tu nie wejdą. Little Boye tu by weszły. To nie wejdzie.
Działka typu Judge siedem sześć weszłyby. Nawet aż. Z tym, że trzeba im zrobić pancerz nieco inny. No wtedy najlepiej byłoby zamontować je w ten sposób. Ale wiem, że będzie ciężko, więc zostaniemy chyba na Little Boyach. Bardziej, że Little Boye no robią swoje. Ale mi się rymło. Tak więc robimy pancerz. Okej. Mamy pancerz dla Little Boyu. Luz, żeby wzmocnić jednak. Robimy w ten sposób. To, to nie wiem, czy jest sens. Jeszcze nie wiem, jak tu to rozwiązać wszystko. Dlatego zamontujemy na razie coś takiego. Na wierzchu coś takiego, o. No. I zrobimy taki myk. Ammo, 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 ammo. A z tyłu powerful engine. Nie, nawet może nie być potrzebny aż tak duży generator. Może heavy generator na dwa punkty. A też by tu wszedł. Nie, jest za duży. Tego nie będzie hazardny generator. A jednak nie może być. Więc musi być gazowy. Niestety tak jest, że będzie gazowy w takim razie. Wchodzi gazowy, wchodzi ammo pack. A, dobra, powiedzmy tak. A do tego pancerz, A P T panel, ideolo. Do tego quarter wall. Ok. A wierzch można walnąć coś, co tu w ogóle się zmieści. Zrobimy tak.
I tak. Ok, na wierzchu też można niby ammo powiesić, bo dlaczego by nie? Tylko z tyłu. Również quarter walla się wstawi. Opa. Ok, mamy obudowany tyłek. Mamy też tu działa. Ok. Zrobimy inaczej w takim razie. Opa. Wtedy być może to się zmieści. Nie będzie przeszkadzać. A niestety widzę, że chyba będzie jednak. Ale dobra. Zawsze będzie coś. W takim razie tu zamontujemy takie bajery. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Z tyłu dowali się. Z tyłu dowali się coś takiego. Dwa. Przez środek puści się wzmocnione jeszcze quarter panele. O. Po boku też można byłoby to czymś wzmocnić, ale nie chcę tak za dużo tego napieprzać. Powiem, że można jeszcze zawsze coś tu dołożyć, ewentualnie. Hmm. Takie coś bym prędzej dołożył, ale wiem, że będzie za bardzo wystawać. Tak więc coś mniejszego. Nie, no już będzie, niech już będzie coś takiego. Zobaczmy, jak działo w ogóle. Takie no, nie najgorsze, tak? Mógł, mogło być gorzej, że tak powiem. Eee, Wykorzystujemy wszystko jak leci. Znaczy jak można. Um, do tego można wykorzystać. Za długie będzie, o wiele za długie. To będzie za długie. To będzie problem, bo za dużo rzeczy jest za długich na to. Tak więc zamontujemy to, to. Dodatkowo można to. Zawsze coś. Dodatkowo dół. Na dole też dodać parę wzmocnień. Już nawet nie tych, tylko dam to. Ok, teraz trzeba wzmocnić front po prostu. Mm. To było to na zasadzie takiej, z tego co pamiętam. Ale można na jeszcze innej zasadzie to zrobić. Pyk, pyk. Ok, jest tu wzmocnienie. Na wierzchu też można dodać jakieś tam wzmocnienie. Mm. O, parts limit. Trudno. To będzie wyglądać w ten sposób, a nie inaczej. Ewentualnie zrobimy tak. Inaczej jeszcze. Zrobimy tak. Ok. osiemnaście ton pojazd. To będzie pojazd tylko do walki, że tak powiem, frontowej, tak?
Zobaczmy w ogóle jak z punktami. sześć tysięcy sześćset. Tragedii nie ma. Zobaczymy w ogóle, jak to będzie się tam... Jak to w ogóle wyjdzie, tak? Wiem, że ten pojazd będzie taki mocno średni, jeśli chodzi o bitwę. A jeszcze pomalujemy przy okazji. Jak ma to się wyglądać, to niech wygląda. Jakoś konkretnie kolor będzie large. A kolor będzie pine. O, jest kolor wojskowy. Lecimy. Land Cruiser z dwoma Little Boyami obudowanymi. Może coś z tego wyjdzie, może nie. Któż to tam wie? Bardziej stawiam, że będzie dosyć kiepski, jeśli chodzi o pochylenie działa do dołu. Ale, ale, ale zobaczymy. Dobra, ja mam najwięcej chyba w drużynie punktów. Powolutku, powolutku śmigamy. Oberwał. Gazu! Który tam jeszcze? Dziwo, chyba nawet nic mi nie urwali. Dziwne rzeczy.
Kurde, nawet niezły. Tyle co obrywałem od typa. Jeszcze przez ten front. To nawet ma prawo się tam... Nawet niezły, kurde. Kto by pomyślał? Ja nie. <laughs> Więc wrócimy drugą bitwę, zobaczymy jak tam będzie. Grunt, że nie straciłem ani jednego działa. Chyba że takie patałachy były po drugiej stronie, chociaż... No nie wiem, no. Zobaczymy kolejną bitwę. Jedź ta, jedź ta. Okej. Okay. Zasrańcy. Uuu. Uuu. Well. To nie była dobra bitwa. Daleko, bardzo daleko jej było od dobrej. No zobaczymy w drugiej bitwie. No. Sądzę, że może być szansa na odrobinę lepszą. Ale pewnie szansa będzie taka dosyć średnia. Nie, to na tej bitwie może być dobrze.
Można by rzec, że musi być dobrze na tej bitwie. Seriously? No cóż. No dobra, a jeśli by zamienić te działa? Chociaż dajmy sobie spokój. Wyszło jak wyszło, nie ma co marudzić. Tak więc to by było na tyle w tym odcinku. Bitwa taka dla mnie dosyć średnia. Z dużym naciskiem na średnia. Tak więc to było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Zobaczymy się w kolejnym. Hej!